Nasze rodzime polskie studio 11bit, czyli goście odpowiedzialni chociażby za grę This War of Mine, ogłosili bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie powiedzieli oni, że cały przychód wygenerowany przez zakup This War of Mine do 3 marca zostanie przekazany ukraińskiemu Czerwonemu Krzyżowi, który pomoże ofiarom konfliktu na wschodzie od naszej granicy. Obecnie tytuł znajduje się na czwartym miejscu na liście bestsellerów Steama, zaraz za Elden Ringiem oraz Steam Deckiem. Jest to świetna akcja od strony polskiego dewelopera, bo teraz po prostu Ukraina potrzebuje wsparcia, nieważne w jakiej formie. 11bit Studios. Dziś rosyjska armia zaatakowała naszych sąsiadów, wolną Ukrainę. Jako polskie studio i twórcy uznanej globalnie antywojennej gry This War of Mine, mówiącej o cierpieniach i nędzy cywilów dotkniętych wojną, pragniemy wydać oświadczenie i sprzeciwić się rosyjskiej agresji. Słowa byłyby jednak puste bez znaczącego czynu w sytuacji, w której czas jest kluczowy. Dlatego od teraz przez następne 7 dni wszystkie dochody z This War of Mine, wszystkich wersji gry i DLC we wszystkich sklepach cyfrowych na wszystkich platformach zostaną przekazane na specjalny fundusz. Za tydzień pieniądze trafią do ukraińskiego Czerwonego Krzyża jako bezpośrednie wsparcie ofiar wojny na Ukrainie. Niech to przesłanie współbrzmi ze wszystkimi, co wierzy tej wojnie i tym, jak wojna zabija ludzi, niszczy ich życia i domy. Pozwól nam, graczom i deweloperom stającym ramię w ramię, zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby wesprzeć ofiary wojny na Ukrainie. Zachęcam was do kupowania tytułu, bo nie dość, że pomagacie w taki sposób, dodatkowo macie bardzo fajną gierkę do ogrania, bo This War of Mine nie tylko daje rozrywkę, ale ma też bardzo dużą wartość dydaktyczną. Nie muszę mówić, że akcja bardzo spodobała się ludziom. Niech świadczy o tym chociażby to, że tytuł pojawił się, jak wcześniej mówiłem, w bestsellerach Steama. Jest jednak jeden bardzo smutny szczegół. Wczoraj This War of Mine padł ofiarą review bombingu ze strony rosyjskich, jak i chińskich graczy ze względu na swoje charytatywne działanie. W recenzjach pojawiła się masa negatywnych opinii w języku chińskim i rosyjskim, rzecz jasna. Sami zobaczcie, jak to obecnie wygląda. W recenzjach nie pojawia się za grosz argumentów, a możemy tam wyczytać, że rosyjscy gracze, czy trolle, czy ktokolwiek to pisze, nazywa 11bit Studios gównożercami, hipokrytami, jak i obrażają ich za ich stronniczość. Deweloperzy to stronnicze dupki. Od teraz będę piratował gry, abyś nie dostawał pieniędzy. Jako odpowiedź pojawiła się też masa pozytywnych recenzji, które dosyć mocno przytłoczyły te negatywne. Dlatego średnia ocen na Steamie z ostatnich kilku tygodni trzyma się na bardzo wysokim poziomie. Miejmy nadzieję, że Steam za niedługo ściągnie i usunie ten cały review bombing, te wszystkie komentarze trolli. Z czymś takim po prostu trzeba walczyć. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A z kodem LOOTBOX otrzymacie 3% zniżki. Wszystkie linki macie w opisie. Game Pass Microsoftu to ogromny sukces i tego odmówić nie można. Raz, że cały czas się rozwija, a Microsoft z roku na rok zarabia więcej, to my, zwykli gracze, dostajemy praktycznie za darmo możliwość legalnego zagrania w najnowsze produkcje, jakie pojawiają się na rynku, a co więcej, otrzymujemy również masę innych tytułów, mniejszych czy większych, Ale dostajemy ich po prostu ogrom, że nawet ciężko wybrać, w co by tutaj grać. Pojawiły się więc plotki, jakoby Valve będzie zainteresowane tworzeniem swojego abonamentu. Tak się okazuje, że wszystkie wątpliwości postanowił rozwiać Gabe Newell, czyli szefu Valve. Udzielił on wywiadu PC Gamerowi i stwierdził jasno, że Valve nie ma w planach abonamentu usługi niczym Game Pass. Mają oni jednak nadzieję na współpracę z Microsoftem. Gabe chce, aby Game Pass pojawił się na Steamie. Jeśli tak by się stało, byłbym w niebo wzięty. Serio. Największą wadą Game Passa jest launcher, do którego jest podpięty. Zarówno ta cała aplikacja Xbox, jak i Microsoft Store są po prostu totalnie do bani. Gdyby cały abonament obsługiwany był przez Steama i przez jego całą bardzo wygodną i prokonsumencką nakładkę, to ja bym się bardzo cieszył. Wy pewnie również. Jeśli tak by się wydarzyło, no to Xbox nie byłby pierwszym abonamentem, gdyż przecież EA Play na Steamie ma się bardzo dobrze, a też jest przecież właśnie formą abonamentową, która daje kilkadziesiąt gierek za stałą miesięczną kwotę. Za to możliwe jest jeszcze, że w przyszłości wrócimy do nowego Vegas znanego z Fallouta. Tak, dziennikarz Jeff Grubb przekazał do naszej wiadomości, że Microsoft oraz Obsidian Entertainment prowadzą obecnie rozmowy o Falloutie New Vegas 2. Jest jeszcze bardzo wcześnie, ale ludzie zaczęli już rozmawiać i wypowiadać te słowa w zdaniach, a te słowa to Obsidian i New Vegas 2. Mówimy tu o latach i latach od premiery. Jest przynajmniej zainteresowanie i trwają rozmowy na temat tego, aby coś takiego stało się rzeczywistością. Wiele osób w Microsoftie uważa, że to mogłoby się udać i jest spore zainteresowanie realizacją. Jeśli chodzi o Fallouta, w przyszłości możemy otrzymać coś niebywale dobrego. Już wam mówię, o co mi dokładnie chodzi. Rok temu Bethesda została kupiona przez Zielonych, a razem z nią prawa do marki Fallout. Dodatkowo Microsoft już od jakiegoś czasu posiada w swoim teamie studio inXile, którego to szef, czyli Brian Fargo, jest osobą, która w ogóle zapoczątkowała serię Fallout. On odpowiedzialny był za sukces jeszcze tych izometrycznych RPG-ów, Fallouta 1 oraz Fallouta 2. Połączenie studia odpowiadającego za najlepsze TPP Fallouty plus studia odpowiadającego za najlepsze izometryczne Fallouty mogłoby dać naprawdę niesamowity efekt. Niesamowity jest również patent, jaki został opracowany przez jednego z fanów GTA, a dotyczy on mapy przyszłej odsłony serii. Pewien patent Take-Two pojawił się w internecie i na jego podstawie powstała ciekawa teoria. Patent przedstawia nowe technologie dotyczące łączenia mapy z trybem online. Niektórzy zaczęli podejrzewać, że patent ten odnosi się do GTA 6, a na Reddicie pojawił się post analizujący całą sytuację i pokazujący, o co dokładnie tam chodzi. Krótko mówiąc, patent przedstawia system, który pozwala Rockstarowi bezproblemowo przełączać gracza z jednej sesji na drugą bez ekranu ładowania. Oznacza to, że jeśli lecisz z jednego obszaru do drugiego, w tym czasie przełączysz się na nową sesję bez żadnego ładowania. Oznacza to, że mapa zostanie podzielona na różne sesje i da złudzenie, że mapa jest zapełniona jednocześnie setkami graczy. Jeśli patent rzeczywiście dotyczy GTA 6, to oznacza to, że mapa będzie bardzo duża i Rockstar potrzebuje systemu, który pozwoli załadować na niej więcej graczy. Wczoraj zadebiutował Elden Ring. Gracze po prostu oszaleli na jego punkcie. Oczywiście nie wszyscy, tylko ci, co mają gust na dobrym miejscu. Dobra, żartuję, żartuję, nie obrażajcie się. W każdym razie, chciałem zwrócić uwagę na ilość graczy w jednym momencie oraz na all-time peak tej gry. Wow! Jak już mowa o Elden Ringu, to zobaczcie sobie na ten śmieszny, ale zarazem ciekawy trailer Elden Ringa, gdyby wychodził na PlayStation 1.
Mówiłem wam ostatnio o braku Call of Duty 2023 w 2023 roku. Po więcej informacji zapraszam do filmu, który macie w karcie. Dzisiaj otrzymaliśmy odpowiedź ze strony Activision na doniesienia Schreiera. Napisali oni tak. Mamy ekscytującą listę darmowych i płatnych doświadczeń z serii Call of Duty zaplanowanych na ten i przyszły rok, ale nie tylko. Raporty twierdzące inaczej są nieprawdziwe. To, co napisali, jest trochę zagmatwane i za bardzo nie pokazuje ich stanowczości. To na pewno. Między wierszami wyczytać możemy, że właściwie to nie zdementowali żadnych doniesień dziennikarza. Ten powiedział, że w 2023 roku mamy nie zobaczyć pełnoprawnej części Call of Duty, ale dodał również, że wydawca może szykować mniejsze gry z serii do zapchania luki. Jason Schreier dodał po stanowisku Activision taki wpis. Activision zorganizowało wczoraj kilka spotkań, aby poinformować studia Call of Duty o nowościach. Wygląda na to, że plany na 2023 rok są jeszcze trochę niejasne, ale będą obejmować m.in. DLC do Modern Warfare z 2022 roku, a Treyarch dostanie dodatkowy rok.